Cześć moi kochani, sezon 53 staje się faktem, ale zanim do niego przejdziemy i wszystko wam wytłumaczę co i jak, w końcu mogę powiedzieć, że doczekaliście się nowej karty, bo wielu z was na to czekało. I oczywiście pamiętajcie, jeżeli cokolwiek będziecie kupować w Clash Royale'u, Pass Royale, czy jakieś oferty, czy w innych grach Supercella, wspierajcie mnie kodem twórcy powp, dziękuję serdecznie. I zaczynamy. Tak jak mówiłem, czempion będzie za darmo. Zanim przejdziemy do omówienia czempiona, powiem wam, jak będzie za darmo. Trzeba mieć arenę 11 bodaj, aby odblokować sobie ten przycisk, który tutaj trzeba wykonać kilka zadań i dostaniemy jedną kartę, która nam odblokuje czempiona. Do tego dostaniemy jeszcze banner, więc tutaj będziecie mogli sobie pograć i go zdobyć. Banner boxy. 8 banner boxów do zdobycia. Do tego już widzieliście, będzie jeden w challenge'u, ile dobrze pamiętam, dwa w challenge'u chyba i za chwilę wszystko wam powiem. Pass Royale, nie wiem, czy warto pokazywać, ale mamy, dobra, dwie karty i mamy Evo Archerek. Przejdźmy najpierw się do nowego littleprince. Nie ma 10 eliksirów, troszeczkę was zbejtowałem, ale też na początku tak myślałem, później się już dowiedziałem, ale was ciągle nabierałem. Eliksir 3, do tego jego Guardian, pomocnik też będzie miał 3. Mały książę na początku bije, kilka hitów zadaje co 1,2 sekundy, później on przyspiesza i przyspiesza, ma chyba 3 tryby szybkości, że w ostateczności ma 0,4 i bije bardzo szybko z tej kuszy. I jak widzicie, macie tutaj levele 11 na początku, 700 punktów życia, 110 damage'u. No i ten jego Guardian zostaje przywołany, szarżuje na tą arenę i odpycha wszystkie jednostki, które znajdują się w koło Małego Księcia, tak gdzieś koło 4 kratek na boki i niewiele więcej niż log. No i już wam pokazuję jego statystyki. Charger damage to jest 532, punkty życia prawie 2400 na tym 14 levelu. No i damage 266 uderzenia co 1 i 2, więc jest nowy czempion do odblokowania za darmo dla was. Oczywiście ewolucja archerek już wam pokazywałem na jednym z odcinków, one biją podwójnie, ale powyżej piątej kratki do 6,5, bo jeżeli przeciwnik znajduje się mniej niż 5 kratek od archerek, to one biją normalnie, więc fajna ewolucja, może wielu wam się przyda. Przejdźmy szybciutko do emotek, mamy 5 emotek, no i tutaj mamy Archer Arrow, o to będzie w Patch of Legends. Kolejna. Archer Braid będzie tutaj w Pass Royalu. Tu mamy atak Małego Księcia, będzie w sezonowym sklepie. Kolejny taki cwaniaczek w challenge'u. No i ostatnia littleprince Wing będzie prawdopodobnie do kupienia, ale tu jeszcze ostatecznie nie mam informacji, jest taki pod znakiem zapytania, więc tak to wygląda. Dobra, dwie areny.
Pierwsza arena to oczywiście będzie w Pass Royalu, wlatuje teraz na wasze ekrany i druga arena będzie prawdopodobnie też do kupienia, ceny też jeszcze nie wiem, jakaś oferta pewnie się pojawi, więc macie je na swoich ekranach. Dobra, jeszcze z tych ważniejszych informacji, tutaj wszystko wam prawie podałem. Jeżeli o czymś zapomnę, piszcie mi w komentarzach, ale najważniejsze, wraca Win20 Challenge, na to co wszyscy czekali, czyli Win20 Challenge odbędzie się oczywiście 3 darmowe wejścia, kolejne będą już wejścia kosztowały za gamy. Jak przegramy na dziewiątym, wygranym, to cofamy się do zera i tak dalej, i tak dalej. Będzie troszeczkę golda, skrzyń do wygrania. Do tego mamy Barrels Fun Challenge, tutaj będzie właśnie banner do wygrania i sezonowe. Tutaj jest kolejny banner Archer Evolution Draft Challenge. Do tego mamy Taverna Bro Challenge, tylko sezonowy, tylko Taverna Bro 2.2 też. No i tutaj będzie emotka do wygrania Champion Trip Draft Challenge. Więc fajne challenge nam się szykują na ten sezon i myślę, że chyba wszyściutko jest wam przekazane. Troszeczkę nietypowa pora publikacji była w tym sezonie z pewnych względów dla Clash Royale'a. Ja też miałem wam nagrać wczoraj to, ale miałem mały wypadek w pracy, więc w szpitalu spędziłem parę godzin i w ogóle i później odsypiałem, odpoczywałem. Pamiętajcie o moim kodziku. Zapraszam was na TikToka. Gameplay pewnie się pojawi w jakimś shorcie. Na razie, cześć.